Dobra, może dojedzie. Na uspokojenie sobie jakąś muzę włączę chyba. No ja to mam szczęście. Jak nie 10 groszy, to kombinerki. Powinienem jeszcze chyba podnieść i dmuchnąć. Otrzeć, wytrzeć o bluzkę. Nie, nie będę tego robił. Gdzie tej saletry, co wczoraj wrzucałem? 4 literki wpadło. Nie widać. Tutaj jakieś rozpuszczone granulki. Tutaj też. Podoba mi się. Wszystko idzie jak złoto. Do góry. Dobra, sprawdźmy ten akumulator, chociaż jest chwila oddechu. Zobaczmy, co tam się dzieje. Może to nie wina akumulatora? A jeżeli chodzi o same akumulatory, o to, że te sprzęty mi nie zapalają, to po pierwsze filmy są dodawane codziennie, więc ja nawet nie zdążę zareagować. Kurier wolniej jeździ, zanim ja zamówię, a tutaj już kolejny film wlatuje. Natomiast problem jest nieco inny. My tutaj bardzo dużo akumulatorów zamawiamy, bardzo dużo do ciężarówek i uwierzcie mi, są takie szajsy, że potrafią rok czasu przejeździć i to jest tyle. Druga sprawa, są akumulatory sprzedawane, które leżą nie wiem ile razy są rozładowywane i później się okazuje, bo sprawdzamy sobie to na maszynce takiej do sprawdzania jakości akumulatorów, że one czasami są nawet zepsute. Nowe akumulatory, które kupujecie. Więc no, ten biznes jest taki dosyć ciężki. Czy ja bez wyciągania się tam dostanę? Ale raczej tak. Tu zasilanie, zaraz sobie sprawdzimy. Tylko potrzebowałbym znać jakąś moc wstępną tego oto akumulatorka. Dobra, tu postawię i mierzymy. Mierzymy, co tu nam wychodzi. Chwila prawdy. Gdzie mam plus? Ja wiedziałem, że tak będzie. Ani telefon.
Ja tylko na to liczę, że on wróci niepobity, bo Grzesiek jest mistrzem upadków kamery i telefonu.
Kurwa, ani telefon. Nie widziała, dobra. No zobaczmy. Standardowy EN to ma 880.
Dobry doładuj. Drugi podłączony. I lecimy to samo. Dobry doładuj. No dobra, tak też zrobię, doładuję. I co? I nie wiem, będę myślał dalej. Skoro tutaj maszynka pokazuje, że akumulatory są dobre, trzeba szukać dalej? Co to może być? Tak, właśnie tak. Codziennie będę jeździł i patrzył, czy buraki wyszły. Tu jest potrzebna bardzo szybka interwencja. Albo przesiewanie, albo likwidowanie, albo pilny zabieg, jeżeli wyjdą. Wszystkie zabiegi udało się zrobić na czas. Jest te jedynki, azoty, skracanie rzepaku, pszenicy. Wiele osób pyta, jaki mam plan na mikro, jakieś dodatki w uprawach, więc teraz taki szybki shot tego, co gdzieś tam będzie u mnie się na pewno w sezonie jeszcze pojawiać na bieżąco. Ale teraz na wstępie szybka rozpiska, co, jaka uprawa, ile, w skrócie, w dużym skrócie. A Kacpra proszę o sprawne pocięcie, żeby to się nie przeciągało, chociaż ja wiem, jak się rozgadam, to będę gadał, o ziemniaków już nie ma, patrz. Patrzcie, ziemniaków już nie ma w sadzarce. Już wszystkie wysadzone. Praktycznie każdy zabieg to Spray Plus, czyli taki dodatek, który zmniejsza twardość wody, zmniejsza pH wody i poprawia działanie tych substancji, które lepiej wnikają do rośliny. Turbo Root, tutaj tego idzie od 3 do 5 litrów. Są to kwasy humusowe, ekstrakt, trochę mikro, ale w mniejszej ilości, trochę aminokwasów. Taki produkcik na sam start. Najlepiej to zrobić zaraz po siewie albo na początku wegetacji. Poprawia jakieś ukorzenianie, taki szybki strzał na ruszenie i na lepszy rozwój roślinki. Delfan Plus i Filgreen, dwa produkty uzupełniające się. To są aminokwasy. To jest ekstrakt z... No, nie mogę sobie miejsca znaleźć. Ekstrakt z alg, pół litra, pół litra. Do większości zabiegów taki miks. Jeżeli chodzi o aminokwasy, to możecie też wiedzieć, że producenci też różnie podają zalecane dawki.
Na przykład 6 litrów w sezonie. Natomiast tutaj z doświadczeń firmowych wynika, że takie mniejsze dawki i ostatecznie tego produktu może nawet pójść dużo mniej niż 6 litrów, przynoszą dużo lepsze efekty na polach, dużo większe plony. Aminokwasy działają po wystąpieniu stresów, dobrze regenerują roślinę, natomiast to jest produkt, który dobrze działa przed wystąpieniem stresów, czyli takie dwa uzupełniające się produkciki. Paliwa nie ma. O kurde. Dopiero teraz zauważyłem. Ja. Patrzę, że coś się pali, jakaś kontrolka. Na oparach. Dobra, może dojedzie. Na uspokojenie sobie jakąś muzę wyłączę chyba. Co to zagra nam? Co tu jest nagrane? Jakiś metal chyba. Jakiś heavy metal. Coś tam porosiło, ale to tak se wygląda. Chociaż są jakieś sztuki na wierzchu. Jedna, druga. Ale co z resztą? No nie wiem, zobaczymy. Bardzo szybka wizyta i w zasadzie nie wnosi niczego nowego. Sytuacja no wcale nie jest lepsza, troszeczkę porosiło, ale buraki dalej mają problem, dalej jest ta skorupa. Czekamy dalej w takim razie. Tak czy inaczej, zaraz po świętach, czyli we wtorek pilnie będzie szedł zabieg. Ja myślę, że już w poniedziałek, wtorek z samego rana tutaj będę i będę widział, jakie decyzje podejmować. Nic nie wypadło? Kaczki zielononóżki.
Nie mogę odkręcić, naprawdę.
Aha.
Nożem próbowałam, ale...
Nie nagrywaj.
<laughs> To paprykę, masz drugą szansę, paprykę otwórz. <laughs> Uuu.
O, czujesz tą moc? Ja czuję.
Poszukam.
O. Czekaj, trzeba było mi dać. Twintech, cynk plus mangan. To jest produkcik, który będzie głównie szedł na buraki i kukurydzę. Tu jest jeszcze dodatek jakichś innych mikro, ale już w mniejszej ilości. Głównie chodzi o uzupełnienie cynku i manganu.
Folures to jest głównie produkt na pszenicę, żeby poprawić jakość ziarna w końcowym etapie. Już przy kłoszeniu taki zestawik to jest azot z siarką, poprawiamy parametry. I Drakar, tu z kolei jest azot z potasem, też produkt, który potrafi poprawić właściwości ziarna, parametry. Prawdopodobnie będę tutaj rzucał Drakar na jęczmień też w takiej końcowej fazie wzrostu. A na koniec jeszcze armonika. Nie mam tego akurat jeszcze nawozu, natomiast tam jest zestaw fosforu i potasu, bardzo mocno skoncentrowanego, bardzo pozytywnie wpływa na rozwój rośliny. Ja lubiłem sobie taki właśnie zestaw fosforu i potasu dawać szczególnie na pszenicę, na liść flagowy. No i chyba z całej technologii tyle. Jeżeli coś się będzie tam dodatkowo pojawiało, no to zobaczycie w sezonie. W każdym bądź razie cały sezon gdzieś tam już jest zaplanowany. Chyba numer 2. Lekkie doładowanie. Akumulator dobry. Dajmy ten z dołu. Dobry. <laughs> Dobre mam akumulatory. Ja to ja, ale ile on się biedny nasłuchał przez te akumulatory. Najpierw trzeba poznać problem. Tu coś jest innego niż akumulatory. No powiedz im. Powiedz im. Ale łapę mam brudną. A ty się tutaj chcesz czochrać. Ty jak pies jesteś. Kocie. Może zapali, to nie mam wątpliwości. Jak już zapalił, to umyjmy drania. Resztkę wysieję koło domu. No i trzeba go zakonserwować wodą przed weekendem. Ile ci jeszcze zostało? Ile ci zostało? My się dogadamy. Pomiar ciśnienia.
400. 400 wybijam. Chociaż tutaj jest manometr na 600 bar. A więc tak. Merlo na wolnych obrotach jakieś ciśnienie 20-25. Jazda do przodu, do tyłu. Zgasł się. 400 atmosfer. 400 bar. 400 bar, tak. Takie ciśnienie. Ktoś coś wie, ktoś coś pomoże, to napisze. I teraz szybko! Najszybciej, jak potraficie.
Nie, nie.
Proszę. Liwia, to tak na święta chcesz to zostawić?
Tak.
Ania, dobrze mówiłem, że tak się wydarzy.
No, no.
Dobrze mówiłem. No, normalka.
Chwila ciszy.
Właśnie.
Dzieci.
Oj, twardy.
Naprawdę? Naprawdę? Bo ja was bardzo dobrze rozumiem, ale to na święta miało być.
Tata będzie
Na święta miało być.
robi?
Miało być na święta.
Tak?
Tak. Wiedziałaś o tym?
No. To nie ozdoba.
Wiedziałaś, czy byłaś bardziej głodna?
To nie ozdoby. Bo słuchaj.
A brzusiu chciałaś napełnić?
Wiesz? Tak.
<laughs> Ty mała.
Bo słuchaj.
Brzusiu pełny, no pewnie. Mhm.